W drodze do domu zatrzymaliśmy się w Nowym Wiśniczu przy zamku, który jest w bardzo dobrym stanie i duży, największy po Wawelu w Małopolsce. Tak jest tutaj zachwalany. Idziemy zobaczyć, co to tam można ciekawego obejrzeć. Na dziedziniec wchodzimy taką super bramą. Stanisław Lubomirski. Komes na Wiśniczu. Co? Idziemy tam? Jesteśmy na zewnętrznym dziedzińcu. No, zamek stąd prezentuje się naprawdę okazale. Wejście na dziedziniec darmowe, do środka trzeba zapłacić oczywiście, ale musimy się iść zorientować, ile kosztują bilety i jak długo trwa to zwiedzanie. To jest zwiedzanie możliwe i z przewodnikiem, i z jakimś audioprzewodnikiem wtedy. Nie trzeba czekać na grupę. Restauracja Figatella. No niestety, ale on jest za duży, a ten dziedziniec jest za mały, żeby to było całe widoczne. Ale z każdej strony ten zamek wygląda rewelacyjnie. Zamek był jednocześnie twierdzą. Tutaj widać te pomieszczenia forteczne. I z każdej strony się prezentuje rewelacyjnie. Bastion wschodni. No, Beata tu wypatrzyła.
Lufa z arsenału Zamku Lubomirskich. Wchodzimy do sieni zamkowej. Sala, w której kiedyś mieszkali właściciele, ale te umeblowanie się nie zachowało. Są tu teraz makiety zamku. Przechodzimy przez kolejne komnaty. Audioprzewodnik nam tłumaczy, co tutaj możemy zaobserwować. Ale to nie jest, bo to nie tu myśmy mieli iść, tak? A tu są kolejne makiety innych zamków w Polsce. Zamek w Pieskowej Skale, zamek w Niedzicy, w Suchej Beskidzkiej, w Krasiczynie, Wawel i w Sandomierzu. Tu mamy jakąś celę więzienną. Widok przez okno pałacu na dziedziniec zamku, ale i na samo miasteczko. Bardzo ładne miasteczko, Nowy Wiśnicz.
Mniejsza izba stołowa. Radziwiłł Janusz. XVII-wieczne obramowanie drzwi wykonane z piaskowca. Jest herb Lubomirskich. A tu jakaś biała dama. Jest to figura Barbary Radziwiłłówny, która podobno na tym zamku została otruta. I kolejna sala. Sala pod ptakami. Z powodu tego fryzu pod sufitem, na którym są malunki ptaków. Biblioteczka. Loggia, dziedziniec wewnętrzny. Idziemy krętymi schodami piętro wyżej. Tak nam każe audioprzewodnik.
Loggia drugiego piętra. Coś drzwi się nie chcą zamknąć. Może mają się nie zamykać. I wchodzimy do sali po lewej stronie. Na drugim piętrze są sale reprezentacyjne, wyższe i bardziej udekorowane. To jest kurdyban na fotelu, a ściany imitują kurdyban, czyli wykładzinę skórą naturalną, specjalnie zrobioną. Największa izba stołowa. Tu już na bogato. Kolejne pomieszczenie. Katarzyna z Lubomirskich. Jan III Sobieski na ścianie. I August II Mocny. I bardzo ozdobny portal drzwi. Na drugim piętrze portale są marmurowe. Była to sala balowa.
Stanisław Lubomirski. Schodzimy klatką schodową, już kończymy to zwiedzanie i to z widokiem, to już jest koniec, tam że będziemy wychodzić z tych pomieszczeń, ale tutaj widok jeszcze na ten wewnętrzny dziedziniec i te tarasy, lodżie, na których byliśmy niedawno. No bardzo ładny zamek. Zwiedzanie kosztuje 31 zł z tym audioprzewodnikiem, który właśnie mamy na szyi, a z przewodnikiem opowiadającym o tym wszystkim kosztowałoby 29, no ale trzeba by zbyt długo czekać na kolejny czas zwiedzania. Opuszczamy teren zamku. Tutaj widać te forteczne zabudowania. I idziemy teraz jeszcze poszukać domu, w którym mieszkał Jan Matejko. Tam jest jego muzeum, a w pobliżu zamku znajduje się Muzeum Pamiątek po Janie Matejce. Nie wiem, czy to jest rzeczywiście dom, w którym on mieszkał. Być może. Tędy też prowadzi droga do byłego klasztoru, który aktualnie jest zakładem karnym. Jeszcze szlak ucieczki rotmistrza Pileckiego z Auschwitz. W tym domu przebywał i czerpał natchnienie wielki malarz Jan Matejko. No to taki skromny domek. Niestety, ale aktualnie muzeum jest nieczynne. Koniec wycieczki, idę na parking, jedziemy do domciu.